Jak wprowadzić adresy dostaw klienta i wykorzystywać je na dokumentach handlowych w Subiekcie G T. W pracy z klientami biznesowymi zdarzają się sytuacje, w których miejsce dostawy towaru różni się od adresu siedziby firmy. W takich przypadkach warto skorzystać z możliwości przypisania do kartoteki klienta dodatkowych adresów dostaw, które można później wykorzystywać podczas wystawiania dokumentów handlowych w Subiekcie G T. Aby wprowadzić adresy dostaw, otwórz kartotekę kontrahenta i przejdź do zakładki Adresy. Zaznacz checkbox Adres dostawy, a następnie kliknij Zarządzaj adresami dostaw. W celu dodania nowego adresu kliknij przycisk Dodaj. Uzupełnij wszystkie wymagane dane, takie jak nazwa, ulica, kod pocztowy, miejscowość oraz inne potrzebne informacje. Dzięki opcji Ustaw adres dostawy dla kontrahenta jako domyślny możesz wyróżnić jeden z adresów dostaw jako podstawowy adres dostawy. W celu zapisania adresu kliknij OK. Po zapisaniu adres zostanie dodany do listy dostępnych lokalizacji dostaw. Teraz podczas wystawiania dokumentu handlowego, na przykład faktury sprzedaży, możesz wskazać odpowiedni adres dostawy. W sekcji danych kontrahenta kliknij w rozwijalne pole Nabywca, a następnie wybierz adresy dostawy. Wskaż jeden z wcześniej zapisanych adresów z listy i kliknij OK. Po jego zatwierdzeniu dane zostaną automatycznie wstawione do dokumentu. Warto pamiętać, że odpowiednia edycja wzorca wydruku dokumentu handlowego może przynieść skutek w postaci adresu dostawy widocznego na wydruku. Opcję wydruku takiego adresu należy włączyć w parametrach wzorca, zakładka firmy.